Prawo w Norwegii niejednokrotnie sprawiło naszym rodakom problemy. Dlatego też postanowiliśmy wyjść z pomocną dłonią i stworzyliśmy nowy program, w którym to przy współpracy z kancelarią Advokatfirma Nierzwicki Bluszko odpowiemy na najbardziej nurtujące Was pytania. Pani Nina oraz pan Tomasz to adwokaci z wieloletnim doświadczeniem. Razem prowadzą polskojęzyczną kancelarię w centrum Oslo, gdzie wraz ze swoim zespołem pomagają w rozwiązywaniu spraw z między innymi prawa pracy, prawa spadkowego czy pomocy prawnej w Polsce. Na swoim koncie mają dziesiątki wygranych sporów i to właśnie oni odpowiedzą na wasze pytania. Formuła jest prosta, wy pytacie, a adwokaci odpowiadają. Pytania zaś pochodzą od naszych czytelników. Wstęp mamy już za sobą, czas zapytać adwokata. Pracując dla firmy bemmanningowej nie otrzymuję dojazdówki. Pracodawca twierdzi, że zleceniodawca nie płaci. Pozostałym osobom dojeżdżającym z innej miejscowości jest ten dodatek płacony. Czy jest to poprawne?
Jeśli chodzi o dojazdy do pracy, to warto zajrzeć najpierw do umowy o pracę. Strony pracodawca i pracownik mają możliwość ustalenia tego właśnie w drodze umowie, na ile zwroty za dojazdy mają być honorowane. Jeśli nie ma nic w umowie na temat właśnie dojazdów do pracy, to dobrze by było też sprawdzić, czy jesteśmy objęci układem zbiorowym. A jeśli nie, to niektóre też branże, w tym na przykład branża sprzątająca, branża budowlana, branża stoczniowa czy też transportowa, są objęte tak zwanym rozporządzeniem o ujednoliceniu układów zbiorowych. I właśnie w tych rozporządzeniach też mamy taką możliwość do otrzymywania właśnie pokrycia kosztów dojazdu do pracy, ale tylko w sytuacjach, w których konieczny jest nocleg poza stałym miejscem zamieszkania.
Czy firma bemmanningowa ma obowiązek dostarczać odzież roboczą?
Przed odpowiedzią na pytanie, czy firma bemmanningowa ma pokrywać koszty związane z odzieżą do pracy, należy, myślę, że w pierwszej kolejności rozróżnić między odzieżą roboczą oraz odzieżą ochronną. Każdy pracodawca ma co do zasady pokrywać koszty związane z otrzymywaniem przez pracownika odzieży ochronnej. Jeżeli zaś chodzi o odzież roboczą, to pracownikowi nie przysługuje prawo do otrzymywania płatności, czy też otrzymywania odzieży roboczej od, od pracodawcy, chyba że co innego wynika z przepisów powszechnie obowiązujących. Ewentualnie umowy o pracę, czy też regulaminów wewnętrznych układów zbiorowych pracy. Przepisy powszechnie obowiązujące, które określają prawo, dają pracownikowi prawo do pokrywania kosztów za zakup odzieży roboczej, czy też które nakładają na pracodawcę, aby taką odzież roboczą zapewnił. Takie przepisy obowiązują w kilku branżach, między innymi w branży budowlanej, w branży dla firm sprzątających, czy też dla branży stoczniowej. Inną jednak kwestią jest jeszcze to, że jeżeli pracownik firmy bemmanningowej jest wysyłany do firmy, w której pracownikom przysługują, przysługuje prawo do odzieży roboczej, to pracownik firmy bemmanningowej także będzie uzyskiwał prawo do takiej, do takiej odzieży, czy też pokrywania kosztów za zakup odzieży roboczej, jako że nie może być on gorzej traktowany, mniej korzystnie traktowany niż pracownicy firmy, do której docelowo został skierowany.
Czy można złożyć wypowiedzenie o pracę, będąc na zwolnieniu lekarskim?
Co do zasady tak, pracownik będący na zwolnieniu lekarskim może złożyć wypowiedzenie do pracodawcy. W takiej sytuacji nasuwa się jednak pytanie, jak należy liczyć okres wypowiedzenia. Okres wypowiedzenia w takiej sytuacji, kiedy pracownik składa wypowiedzenie będąc na zwolnieniu lekarskim, należy liczyć od pierwszego dnia poprzedzającego miesiąca. Inaczej bywa w sytuacji, kiedy to pracodawca zwalnia pracownika będącego na zwolnieniu lekarskim. Wtedy okres wypowiedzenia zaczyna biec dopiero po powrocie z zwolnienia lekarskiego, wtedy kiedy pracownik wraca do pracy. Bo tutaj też musimy podkreślić, że pracodawca ma możliwość zwolnienia pracownika, który jest na zwolnieniu lekarskim, niemniej jednak to wypowiedzenie nie może być uzasadnione właśnie w chorobie pracownika.
Jestem zatrudniony na dziesięć procent w firmie bemmanningowej jako vikar. Czy etat liczy się w skali miesiąca czy roku?
Zgodnie z norweskim kodeksem pracy umowa o pracę powinna określać tygodniowy wymiar czasu pracy. Tygodniowy wymiar czasu pracy to etat, na jaki pracownik jest zatrudniony. Tygodniowy wymiar, czas, wymiar czasu pracy zatem jest określony w skali tygodnia, a, a nie miesiąca czy też, czy też roku. Inną kwestią jest, że jeżeli pracownik ma określoną ilość godzin w umowie, a nie wypracowuje tego, tego czasu, jaki ma zapewniony w umowie, lecz pozostaje do dyspozycji pracodawcy, to przysługuje mu i tak prawo do wynagrodzenia za ten czas, w którym pozostaje do dyspozycji pracodawcy.
Jak długo mogę być zatrudniony jako vikar przez pracodawcę?
Osoby zatrudnione na stanowisku vikar, czyli osoby zatrudnione na zastępstwo za kogoś innego, mogą ubiegać się o umowę na okres stały już po upływie okresu trzech lat. Tutaj warto też podkreślić, że umowy na okres tymczasowy są dozwolone jedynie w tym przypadku, kiedy pracodawca jest w stanie wykazać faktyczną podstawę do zatrudnienia na okres tymczasowy.
Co to znaczy, że umowa jest na dwadzieścia procent? Czy taka praktyka jest legalna?
Zgodnie z paragrafem czternaście trzy Norweskiego Kodeksu Pracy pracownikowi, który zatrudniony jest na część etatu, przysługuje prawo do rozszerzenia swojego etatu, które obowiązuje przed prawem pracodawcy do zatrudnienia nowej osoby. Oznacza to, że pracodawca, zanim zatrudni nową osobę, na, yy, która także będzie zatrudniona na część etatu, czy też cały etat, powinien w pierwszej kolejności złożyć ofertę dać możliwość rozszerzenia etatu aktualnemu pracownikowi. Jeżeli pracodawca tego nie zrobi, pracownikowi zatrudnionemu na część etatu przysługuje prawo, możliwość zakwestionowania zatrudnienia nowej osoby przez pracodawcę do organu zwanego Tvisteløsningsnemnda. Tvisteløsningsnemnda jest instytucją, która rozpatruje spory dotyczące legalności, poprawności zatrudniania nowych pracowników przez pracodawcę w sytuacji, kiedy w danej firmie są zatrudnione już osoby pracujące na część etatu. Inną kwestią jest, że pracownik, który zatrudniony jest na część etatu, może przez, przez praktykę, przez upływ czasu w sposób dorozumiany uzyskać etat, który będzie szerszy niż ten, który wynika z umowy o pracę. W sytuacji, kiedy pracodawca po pewnym czasie dokonuje faktycznej redukcji z godzin pracy takiego pracownika, pracownikowi zatrudnionemu na część etatu może przysługiwać roszczenie z tytułu odszkodowania za bezpodstawne, nieuzasadnione wypowiedzenie zmieniające.
Nie dostajemy planów pracy podczas podpisania umowy, przez co nie wiemy, kiedy mamy pracować. Czy może tak być?
Zgodnie z kodeksem pracy pracownicy, którzy pracują o różnych porach doby, czy też pracują w turnusie lub rotacji, powinni otrzymać plan pracy od pracodawcy, z którego powinno wprost wynikać, kiedy ten pracownik ma pracować, czy też nie. To chodzi tutaj o, głównie o przewidywalność, tak żeby właśnie zapewnić pracownikom przewidywalność wykonywanej pracy. I też tutaj trzeba podkreślić, że plan pracy powinien być umieszczony w miejscu łatwo dostępnym dla każdego pracownika.
Czy mogę być zatrudniony w dwóch firmach bemaningowych jednocześnie?
Co do zasady pracownik nie ma zakazu bycia zatrudnionym w kilku miejscach pracy. Dotyczy to także agencji pracy. Spotkać można jednak umowy, gdzie podjęcie przez pracownika no, zatrudnienia w innym miejscu uzależnione jest od zgody pracodawcy. W takiej sytuacji pracodawca nie może jednak odmówić pracownikowi zatrudnienia, podjęcia zatrudnienia w innym miejscu pracy bez ważnej przyczyny. Inną kwestią jednak jest to, że jeżeli pracownik zatrudniony jest już w dwóch miejscach jednocześnie, a zdaniem pracodawcy wykonywanie przez tego pracownika pracy w tym pierwotnym miejscu zatrudnienia jest nieefektywne, co także może rzutować na bezpieczeństwo pracy, to pracodawca może żądać od pracownika, aby zatrudnienie w drugim miejscu pracy zostało zakończone. Żądanie pracodawcy, aby pracownik zakończył zatrudnienie w dodatkowym drugim miejscu pracy, Musi być uzasadnione, nie może być bezpodstawne.
Czy jest legalnym, aby nadal otrzymywać dwadzieścia procent etatu, przepracowując nawet tysiąc pięćset godzin rocznie?
Jeżeli pracownik zatrudniony na część etatu w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy pracował więcej niż etat, na jaki został zatrudniony, to będzie mu właśnie przysługiwała umowa na ten czas, który faktycznie przepracował.
Czy bemmanning zobowiązany jest do płacenia stawki minimalnej dla danej branży, czy może płacić mniej lub więcej?
W Norwegii nie ma minimalnego wynagrodzenia, które by, by było powszechnie obowiązujące dla całego kraju. Są jednak stawki minimalne, które obowiązują w poszczególnych branżach. I tak jeżeli pracodawca zatrudnia pracownika w branży, dla której obowiązują stawki minimalne, to oznacza to, że pracodawca ten nie może stosować stawek niższych, które wynikają z tych przepisów, gdzie te stawki są określone. Może jednak stosować stawki wyższe.
Wykonywanie moich obowiązków zajmuje mi trzy godziny, jednak szef twierdzi, że powinienem skończyć to w dwie i pół godziny. Dlatego też jest mi płacone za dwie i pół godziny. Czy tak powinno być?
Prawo do wynagrodzenia należy ocenić zgodnie z um-, obowiązującą umową o pracę. Jeśli zgodnie z umową, e, powinniśmy otrzymywać wynagrodzenie za faktycznie przepracowany czas, czyli na godzinę, e, to też, e, powinniśmy zadbać o to, aby mieć timelisty i te timelisty powinny być zatwierdzone przez pracodawcę. E, Wtedy pracodawca powinien wypłacić wynagrodzenie zgodnie z timelistami.
Jeżeli jednak pracodawca rzeczywiście oczekuje, że pracownik skończy pracę w określonej ilości godzin, to pozostaje, tak jak w, to jest w zadanym pytaniu, w ciągu dwóch i pół godzin dziennie, to pozostaje zakończyć pracę po dwóch i pół godzinach. Chyba że zakończenie pracy w tym czasie mogłoby narazić pracodawcę na szkodę. Wówczas pracownik dobrze, aby poinformował pracodawcę, że będzie dokańczał dane zadanie, co spowoduje to, że jego dzienny czas pracy będzie dłuższy, za co będzie żądał dodatkowego wynagrodzenia.
W sytuacji, jeśli jesteśmy zatrudnieni na e, określoną ilość e, godzin w danym miejscu, to tak faktycznie powinniśmy zakończyć tą pracę e, niezależnie od rezultatu. Zaś jeśli potrzebujemy więcej czasu, to powinniśmy zgłosić to do pracodawcy i zadbać o potwierdzenie od pracodawcy. Drodzy Państwo, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chcielibyśmy złożyć Państwu życzenia. Wesołych świąt,
I szczęśliwego nowego roku, spełnienia marzeń, pomyślności, dużo zdrowia i spokoju.
dużo sukcesów. Do zobaczenia w nowym roku.
Do zobaczenia.